Zadania na spokojnie. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, matura podstawowa, zadanie numer pięć. No to uu, nie, nie powinno być trudne. Co musimy zrobić? Dla każdej liczby rzeczywistej a, groźnie brzmi, i dla każdej liczby rzeczywistej b, wartość wyrażenia tego tutaj ma być równa wartości jakiegoś innego wyrażenia. No to mam nadzieję, że wszyscy widzimy, że mamy tu do czynienia z dwoma wzorami skróconego mnożenia. Celowo napisałem je przy użyciu literek x i y, żeby nam się te literki nie pomyliły. I widzimy, że naszym x to jest dwa a, naszym y to jest b. No to ciach. No może nie tak ciach, tylko na spokojnie, tak? No tak, na spokojnie. No to liczymy. X do kwadratu, czyli dwa a w całości do kwadratu, czyli dwa a razy dwa a. No to dwa razy dwa, cztery, a razy a, a kwadrat. Dodać dwa x y, dwa razy dwa a, cztery a i razy b, no to cztery a b. I dodać y kwadrat, no to wiadomo, że b kwadrat. Dlaczego tak się nad tym roztkliwiałem? Ano dlatego, że tutaj po prostu zrobię cyk, cyk, cyk i już. Dlaczego? Jedyną różnicą jest tylko ta, że tam jest minus cztery a b. Nic więcej się nie zmieniło. No to, to co? Pozbędziemy się tego nawiasu, zmieniając wszystkie znaki wyrażeń, które są wewnątrz nawiasu. Czyli będzie cztery a kwadrat, dodać cztery a b, dodać b kwadrat i zmieniamy znaki. Minus cztery a kwadrat, dodać cztery a b i minus b kwadrat. Mm-hmm. E, tu się nam uprości. O, tu się nam uprości. No i końcówka, tak? cztery a b dodać cztery a b równa się osiem a b. Odpowiedź B. I po temacie. <laughs> Tak, to wszystko. Koniec zadania. Dziękuję za uwagę.